Witam was bardzo serdecznie, tutaj Tytus Chomik i dzisiaj gramy Mixed Arcade, Mixed Games, Mixed... Ej, kto mnie rzucił? E, Mixed Arcade. No, czyli takie losowe gry, już pewnie znacie. I tak, mam nadzieję, że głos w tym odcinku już będzie taki w miarę dobry, znośny, może nawet lepszy, bo bawiłem się trochę w ustawienia, trochę znowu czasu poświęciłem w ustawienia. I powinno być trochę lepsze wideo, może nawet w tysiąc osiemdziesiąt p. trzydzieści na sekundę to już było, ale tysiąc osiemdziesiąt p to jeszcze na moim kanale nie było. Więc to byłby taki mały trochę przełom, tysiąc osiemdziesiąt p. A może niedługo wyskoczę, nie wiem, z sześćdziesięcioma klatkami na sekundę, nie wiem, nie wiem, mam coś w planach, ale... Nie wiem, dobra, ale mniejsza z tym, przejdźmy do gry. Może, nie wiem, zagrajmy sobie, dobra, Monster Maze, niech będzie. Właściwie nie wiem, co to za gra, ale się przekonamy. Hmm. Jumper. Okej, za bardzo nie wiem, o co chodzi, ale to się dowiemy w grze mniej więcej. Ale fajnie zrobili. Ale fajne. Ale super. Mam nadzieję, że się głos nagrywa, bo teraz mam otwarty na cały ekran grę i nie widzę, czy się nagrywa, czy nie. A to to, dobra, już wiem, musimy dotrzeć do jakiegoś tam punktu e, przez takie T, żeby nie tknąć, e, no, żeby nie wypaść i nie dotknąć. Dobra, jestem. A mamy pięć skoków, zapomniałem, nie wiedziałem o tym nawet. Ale dobra. Mamy czas pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, żeby dotrzeć... Nie, nie tyle czasu, tylko... Gdzie się pokazało to? A dobra. No, dobra. A, wow, au. Dobra. Dobra, dobra, idę, idę, idę jak burza, idę jak burza. Idę jak burza. Okej, aj, dobra, nieważne, nie udało się, trudno. Ale było nieźle. Hm, no. Przyznam się, grałem to chyba pierwszy raz, jak nie drugi. Wtedy grałem tylko raz to, jak było... E, testy były te, chyba. Czy jakoś tak testy, nie wiem. Ale mam nadzieję, że to nie jest ten Monster Maze. Gdzie to? Nie, dobra. Teraz co to właściwie jest? Co to za gra? Czekajcie, bo... Dragons! O, dobra, to jest fajna gra, to jest super gierka. Smokami uciekamy. No, ale ogólnie u mnie tak za bardzo czasu tak nie było. Teraz trochę poopowiadam takie opowieści, skrypty. Normalnie, tylko że tytusowe opowieści, skrypty. E, dlaczego znowu nie nagrywałem przez te dwa... No i gdzie mnie wyrzuciło? A tam, dobra. E, czego znowu nie nagrywałem przez te parę dni? No bo pamiętajcie, że e, trochę mam nauki. Nauczyciele mi już zapowiedzieli... E, jeden nauczyciel zapowiedział mi sprawdzian z dnia na dzień.
Czy nie sprawdzian, tylko kartkówkę z dnia na dzień. Powiedział, no to dobra, jutro macie kartkówkę, pojutrze macie pytanie. No, drugi zapowiedział nauczyciel sprawdzian i kartkówkę. No, sprawdzian i kartkówkę, no. Po co zapowiadać co innego? U takiej jednej pani to mamy e, tak, kart, test, nie, czekajcie, powiem to dobrze, czekajcie, muszę sobie przypomnieć. Kartkówka to test, test to kartkówka, a sprawdzian to kartkówka? Albo test, nie wiem, ale u tej pani to jest trochę wszystko inaczej, jeżeli chodzi o nazewnictwo. O nie, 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 jestem tutaj. Pomocy. Yy, no, i o to tak ogólnie chodzi. Yy, co jeszcze chciałem powiedzieć? No i że mam trochę nauki, no nawet nie tak trochę, nawet trochę dużo nauki. Myślałem, że będzie trochę mniej, ale postaram się no, znaleźć trochę więcej czasu, jak to zawsze obiecuję. Wow! Eee, czy tylko ja mam takiego farta? Ale dobra, mniejsza z tym, że zostałem na jednym bloku, choć mnie tutaj już nie powinno być. Jeszcze mnie zaraz wyrzucam za latanie, że latanie nie jest dostępne. No i leci już jakiś smok pewnie zaraz w moją stronę. O, już leci. Widzę go, czy choć nie widzę go. Ale zaraz przyleci jakiś w moją stronę, o jak na przykład ten. Ale na razie idzie nam całkiem dobrze, bo jeszcze żyję i nie spadam, choć zaraz spadnę pewnie, bo już tutaj latają, krążą wokół mnie. Właśnie co to jest? A nie chcę, bo jeszcze bym skoczył i mnie dopiero zabiło. No ale tak ogólnie to jakoś tak dobrze idzie, jak, jak nie spadnę, co będzie cudem liczyło, teraz zaraz będzie, już się szykuje. Wow, normalnie, ła! Dobra. Miałem trochę szczęścia, że tak do końca nie spadłem całkowicie. Choć to szczęście zaraz się skończy, bo ten zaraz taki smok przyleci. Ale widziałem ogólnie, co dodali do Minecrafta teraz nowego, to po prostu będzie super ta jakaś świątynia. Nie patrzyłem, co będzie w świątyni, nie oglądałem specjalnie tych filmów, ponieważ chcę znowu serię zacząć znowu ten e, Snap Vival, Snapcraft, czy jak to ja tam nie nazywałem, to nie, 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 ajajajajaj, ajajajajaj. No ale byliśmy przynajmniej trzeci, dobrze, że chociaż trzeci byliśmy. I ogólnie to, to co dodają teraz do Minecrafta, to, to będzie po prostu super. Jak ja widziałem te jakieś tam duszki, nie pamiętam jak to się nazywało, ten totem, po prostu to super. Ale jeszcze do końca wszystkiego nie wiem i nie chcę wiedzieć, bo tylko dowiedziałem się co, a już będę grał teraz z tym i po prostu co jest, Miało, miałem być wysłany gdzie indziej, dobra, ale nieważne. Dobrze, chociaż trzeci byłem, to było to świetna gra, trzeci chociaż byłem. Tak właściwie to teraz nie widzę, ile minut nagrywam, bo przedtem to miałem chociaż u góry ten, bo zapomniałem wam powiedzieć, że teraz nagrywam dzięki e, Nvidia chyba Shadowplay czy jakoś tak. I zobaczę, czy to będzie lepsze nagranie, czy lepiej wrócić do Overwolfa. Choć Overwolfem tak mi się sympatycznie bardzo... Jo, jo, Wi- Czy wy to widzicie? Ja nie mogę, Jezus, jak to jest zrobione ekstra, po prostu. Czy wy to widzicie? Widzicie to? Widzicie, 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 widzicie? A wiecie co? Myślałem sobie tak ostatnio, no jakieś takie to... Wolałem chyba tamto starsze, ale jak zobaczyłem to, to po prostu się zakochałem teraz, po prostu się zakochałem to. Jak oni to zrobili? Eee, jakby tutaj pomyśleć tak. Wiem, pewnie zrobili tak, że tutaj jest ten, no jak to się nazywa, taki armor stand, czyli to po polsku będzie, no, stojak na zbroję z tym mieczem i dzięki komendom, command blokom jest taka komenda, że można ustawiać sobie w nich różne przedmioty pod różnym kątem i chyba nawet takie... O, Baux, Baux, Baux Challenge, no dobra. I można ustawiać sobie po prostu, jakby to powiedzieć, przedmioty pod różnym kątem, chyba jakoś tak, przez... Przedmioty przed różny, przy, pod różnym kątem, no tak, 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 dobra. Bo się znowu pomyliłem i... Dobra. Ogólnie ja tak ostatnio się coś ciągle mylę, co, no... Co nie wróży mi dobrze. Bardzo chyba źle wróży mi. Ale na serio nie wiem czego. Ostatnio jestem taki trochę zakręcony, bo mam strasznie dużo na głowie projekty, znaczy nie projekty, tylko... To się nie nazywają projekty fachowo, tylko no, jakby to powiedzieć, sprawdziany, oprócz sprawdzianu to nie tylko to sprawdziany, kartkówki, testy, pytania, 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 prezentacje, o prezentację, tak, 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 przypomniało mi się. E, o nie, to strasznie laguje, to strasznie laguje, to strasznie laguje, jak ja tego nie lubię. Wow. I co to mam robić? Tutaj uciekać przed tym, czy co? Jej, tak, dobrze, <laughs> zrobiłem, choć nie wiem co. Dobra, komenda bałk bałka. Uderzyć pięć świń. No to coś dla mnie, robota. Po prostu raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze więcej, zabijemy wszystkie. O, dobra, jest. Jest git, wszystko. Uuu, dobra, coś z kopania. To też coś dla mnie. Okej, diamenty mamy znaleźć, tak? Dobra. Jest, diament, dobra. Jest, znalazłem. Ha, byłem pierwszy. Jej. Jako pierwszy to zrobiłem, jako pierwszy, dobra. Jaka jest teraz komenda? A, pewnie będą mają, no, no tak jak myślałem. Musimy być gotowi, kiedy fajerwerki zmienią kolor i wsiąść do tych, kiedy będą zielone, no i wsiąść do minecartów, czyli tych wagoników. Tańczymy sobie, tańczymy, tańczymy, tańczymy tam, gdzie jest mniej ludzi, tam, gdzie jest mniej ludzi, tam, gdzie jest mniej ludzi. Mm, mm. Nie, gdzie, gdzie, nie, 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 no i... A, poleciałem. Nie wykonałem tego jednego. A. Jaka jest komenda? Strzelić do sześciu kurczaków. Okej, niech będzie. Gdzie są? A, lecą kurczaki z nieba! Dwa, trzy. No, to był mój kurczak. Trzy.
Cztery. Pięć. No to był mój kurczak. Sześć. W ostatnim momencie. Ja, widzieliście, to, to było w ostatnim momencie. Dobra, zaliczyłem. Ja cię zaliczyłem w ostatnim momencie. Jaki to był fart. Ale teraz dali trochę dużo czasu. Można by było zaliczyć bardzo prosto, to akurat. To chyba są takie też pomoc, pomocnicze też, wiecie. Żeby ktoś, kto nie umie strzelać. Nie taki ktoś jak ja. Widzicie, ja snajper wyborowy. O, będziemy się spychali albo... E... Mhm, dobra, jest pełno bloków. Okej, dobra. Dobra, mamy ułożyć wszystkie te. Dobra, mamy wszystko ułożyć. Dobra, mamy wszystko ułożyć, pewnie słyszycie moją myszkę, ale na serio muszę to zrobić. Jest, dobra, skończyłem. Dobra, chyba też jako jeden z pierwszych. Ale jestem drugi? Czy trzeci? Nie wiem. Ale jeden wykonał wszystkie zadania na razie. No to musi po prostu być, po prostu, nie wiem. Albo jest pro, albo cały czas tutaj siedzi w tym. Znowu musical? Nie. X-Mash. Tutaj już jest jakieś jajko, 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 jajko. Jajko, jajko, jajko. Dobra, raz. Dwa, trzy. Moje, moje, moje jaja, moje jaja, moje jaja. Moje jaja, moje, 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 moje. Moje jaja, moje, moje jaja, moje, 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 moje. Moje, moje jaja, moje jaja, moje jaja, moje jaja, moje, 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 moje. Moje jaja. Nie, nie zaliczyłem. Jeju, nie no. Water horror? Co? Eee... Czekajcie, nie wiem jak to się steruje jeszcze. Zapomniałem, ja, ja się nie uczyłem, jak się tym steruje. Ludzie, pomóżcie, jak się, jak się tym steruje. Ajajajajaj. Ja, ja, sorki, nie wiedziałem, jak to, jak to za bardzo się tym steruje, bo to wiecie, to ciężko się z tym teraz nowym steruje. Aha. Bardzo mądre stanąć sobie na środku i... No tak, dobra, ktoś, kto w to gra miesiącami, może latami, nie wiem, oni w to grają codziennie. A, teraz ich zrobili. A, uciekli? To to nic im nie zrobiło. Ale to dobrze, że chociaż zrobili takie jedno zapasowe, pomocnicze, które... Ale powinni zrobić tam, że... Ja jeszcze chyba czekają, aż jeden ktoś odpadnie. Ja obstawiam na tego. A, nie, już ktoś odpadł. Nie, dobra, zbugował się. Dziwne. Ale ja obstawiam, że odpadnie. A niszczą sobie łódki, okej. Dobra. Jaka jest komenda? Co? Mamy znaleźć jakieś narzędzie, żeby zabić innych ludzi? Dobra, nieważne. Jak ja mam znaleźć jakieś coś w piasku? Gdzieś tutaj muszą być jakieś...
Aj, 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 nie, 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 nie. Ja, nie, nie. No, jak ja nic nie znalazłem, to co ja miałem, no. Oszukaństwo. No nie mogłem bić się z łopaty. Ja się chciałem z łopaty bić. Nie, jak teraz nie zaliczę tego challenge'a, to po prostu... Do lawa, nie no. Mamy stać na obsydianie, ja cię biec, biec, biec. Co? Wow. Dobra, ciekawy pomysł, nie powiem. Dobra. Fajnie to zrobili z tym Magma Cream. Że to są wszyscy gracze Magma Cream. Okej. Dobra. Okej. Dobra. U, w ostatnim momencie. Dobra. Ha, ktoś spadł, dobra. Okej. Dobra. Okej. Ale to jest stresujące po prostu. Wow, dobra. Ledwo co nadążam. Wszystkie receptory, wszystkie zmysły trzeba wykorzystywać. Dobra. Jest! Jeju. Jaki to był stres, ale mam najmniej punktów, zaraz chyba zostanę. O nie, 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 nie. Dobra. Nie, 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 nie. Zablokowałem się. Nie, no i przegrałem, nie, ja cię nie mogę, dobra. A, nie zjedzą mnie kurczaki, nie zjedzą, nie zjedzą, sio, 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 sio. A sio mi stąd sobie będą kurczaki jakieś. Mm, dobra, niech im będzie. Wow. Nie, to to proste, to ja bym to wygrał. Prościuteńkie. Dobra. I ostatnia będzie chyba tak mniej więcej gierka, ja po prostu nie mam czasu i nie wiem tak mniej więcej. Bo ja mam, nie wiem, nie wiem, o której w ogóle zacząłem nagrywać. To może jeszcze gierka dwie. Może być taki dłuższy odcinek, ale też przez to może się dłużej przesyłać. Ha, no. I czego to... O. Ale ja chcę, żeby to mnie wysłało. Halo? Ja chcę, żeby mnie to wysłało. Hmm.
No, nareszcie mnie wysłał do nowej gry, nie wiem czego. Dragon Escape, okej, tylko że ja nie lubię parkura. Ale okej, niech będzie. To Dragon Escape czy Dragons? Nie, Dragon Escape, jej! Ale to też super zrobili to akwarium takie, ja cię po prostu nie mogę. A to już nie z armor standami, to ja nie wiem, to chyba jakiś plugin grali. Jakby się teraz głos nie nagrywał, to ja bym po prostu nie wiem co zrobił. Chyba bym nagrał do tego komentarz wtedy, do tego co ja robiłem. O nie, jak ja tego nie cierpię. Pokażę wam mistrza parkura. Wyłożę się na pierwszym, lepszym jakimś tym. Ja nie wiem, gdzie tu mam biec. Wow. Dobra, jakoś daję radę na razie. Wow. Dobra, jakoś daję radę. Aj, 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 aj. Dobra, trudno. No to długo sobie nie pograłem. Mówiłem, że mistrz parkura, no to ja dałem wszystko, co miałem. No na serio, jakby to jeszcze ten smok mnie nie gonił i by nie było takiej presji czasu, to bym jeszcze tego parkura zrobił. W pół godziny, no ale zrobił. To się liczy. No, nieważne, żebym go robił pół godziny albo pół dnia, ale bym go zrobił. No. A nie, tu presję czasu smok goni. To normalnie jak, nie wiem, jak na... Że tak porównam, nie wiem, do kartkówki. Piszesz kartkówkę, a tu smok cię goni i zaraz mówi yy, oddawać kartkówki, oddawać kartki. O, Witcher, Witcher, Witcher. Yy, dobra, Human Archer, niech będzie Human Archer. Myślałem, żeby być yy, tym. Że to tak porównam, sorry. Ale to tak nie jest zawsze. To jest tylko tak czasem. Jak jest jakaś taka zła kartkówka. A dobra, ukrywamy się. A to, to zapomniałem, że to tak gierka. Dobra, najlepiej jak się ukrywa wiele ludzi, bo wtedy jest większa szansa. Hejo. E, facet arbuz. Aj! Aj, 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 aj. Cio. Na razie wszystko ok, mamy tutaj te potiony. Revival Potion. Bo tak to się czyta, nie wiem, jakby co, sorry. Sorry, perfect English. Dobra, chowamy się, ale możemy też wyjść. Ale tak po cichutku, pomalutku, żeby nikt nas nie widział. Ja zobaczę tam wyjrzę lekko na górę może. Chociaż nie, bo będzie nas zaraz ten ścigał. Chodź tutaj, szybko, my cię ochronimy. Aj, ziomek, chodź tu.
Zaraz rzucimy. Nie, on strzela do nas. Albo będzie chciał strzelać do nas. Asio! Asio, wredne widery! Asio! Dobra, chyba nie wiem, chyba go odży odżyłem, odżywiłem, nie wiem. Rzuciłem ci połszyna. Uciekajmy! Albo ratuj się jak możesz. Mnie już nikt nie uratuje. No i nie, będziemy skazani na potępienie wieczne w otchłani ciemności. No i co, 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 co miało być, to, to, to. Ja teraz do was postrzelam sobie. O, no, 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 taki kozak teraz się, teraz, te, teraz sobie powalcz, no, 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 no. Dobra, nieważne. Bo już zostałem skazany na wieczne potępienie i już na pewno nie zostanę, no, nie zostanę odżywiony, że tak powiem. Co tutaj mamy? U, coś fajnego, jumper. A co to jest właściwie za gra? Bomb Lobbers, jak ja lubię Bomb Lobbersy. Możemy się porzucać T N T, a to jest taka fajna gra. O, zapomniałem, bo to jest na serio męska gra przecież ta Bomb Lobbers, bo to się w siebie rzucamy dynamitem, nie może bardziej męskiej gry. Ale nie naśladujcie sobie w domu, nie, nie, proszę, to tylko gra. Tego proszę nie naśladować, jakby ktoś coś zrobił sobie, to ja nie odpowiadam. To tylko takie były żarty, jakby ktoś nie kapował, bo ja nie chcę mieć potem problemów. Na serio. Nie no dobra. Ale nie bierzcie tego na serio. I ogólnie ostatnio chłopacy, wszyscy mężczyźni, mieliśmy swoje święto. Ostatnio, no. Był dzień chłopaka. Dzisiaj jest, jak to nagrywam, jest sobota pierwszego. Bo jest październik teraz, tak? Bo ja nie kapuję. E, tak, jest październik teraz, dobra. E, zapominam, ja mam taką pamięć, wiecie, do niektórych rzeczy, ale jeżeli chodzi... A, zapomniałem, jak się strzela. A masz ty T N T takie... Ty. A masz! Łap T N T. A masz! O, dobra. A masz! Ty. Wow. Wow. A masz T N T. A łap se T N T sam, masz. Bierz. Wow. Auć. Łap się T N T. A łap se T N T sam. Łapcie se T N T. Pod kątem. No. Dobra, mam nadzieję, że nie zostałem zabity. Z lekkim lagiem, ale nie. Nie zostałem zabity.
Dobra. No, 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 no. O, dobra. Ledwo, prawie, ale... O nie, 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 nie. Auć! A ja nie zostałem zabity. Mnie tutaj nie ma. O, no. Dobra. Zostaliśmy we dwóch. Ja i mój brzuch. No! Aj! Jeszcze nie wygrali, kibicuję swojemu niebieskiemu. Dawaj, sej. Jao, nie widzisz tego T N T? A, nie widział. Ślepy. Dobra, nieważne. Ale gratulacje dla czerwonych. Brawo. Game. G G. Dobra, nieważne, może jeszcze jedną gierkę zdążymy. Choć widzę, że raczej nie, bo to już chyba, nie wiem, o której ja zacząłem w ogóle nagrywać? O osiemnastej? Nie. Nie o osiemnastej. W pół do siódmej? Hmm. Nie, no dobra. Micro battle, ale dobra, już nie, jednak nie, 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 nie. Dobra, już nie. Koniec, bo tak czy siak musimy, musielibyśmy trochę poczekać na graczy. Ale tak czy siak, no to ja się tutaj z wami pożegnam. Myślę, że odcinek się spodobał. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, zakomentujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć i czołem!